To jest hajeczka, można byłoby... Nie no, czy on mnie ściągnął ze sobą? Czy ty mnie ściągnąłeś ze sobą? Się... Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, bardzo gorąco, a dzisiaj zagramy sobie trzema chieftainami, które są w grze. A ma być czwarty, więc będzie ciekawie. Który z nich będzie najlepszy, który będzie wam najbardziej odpowiadał? Oczywiście rozrzut jest ogromny, bo tak, mamy ósemkę Chiefa Meda, który spisuje się jak się spisuje, jest to premka. Mamy Chieftaina dziewiątego poziomu prototypa, który zarabia kredyty, ale nie jest aż tak popularnym czołgiem jak na przykład D Z T czy reszta tych fajnych dziewiątych poziomów. Chociaż umówmy się, tych dziewiątek premek wcale tak dużo fajnych, które się przyjęły, też na randomie nie widać. No i oczywiście mamy Chiefa dziesiątkę, czołg, który jest nagrodą za kampanię, ale dostępu do niego na razie nie mamy, bo Wargaming stwierdziło, że po nerfie nie będzie go nawet wrzucać jako nagrodę za właśnie ten tryb. Dziwna sprawa, jeżeli o to chodzi, ale ma się pojawić jakiś czwarty Chieftain, M K sześć, yy, ma się pojawić właśnie w maju. Czy to jest dyszka? Tak, to jest właśnie poziom dziesiąty, a ja wam zrobię trik. O, i teraz cyk, prawym przetłumacz, będzie nam wszystkim łatwiej, to na pewno. <laughs> Tylko że te tłumaczenie czasami nie jest zbyt dobre, chociaż nie pamiętam, co było napisane po angielsku. Światowa premiera Royal Chieftain odbędzie się w maju rzekomo. Ma być to ten czołg, który widzieliście, nie wiem czy widzieliście, ale na pewno był wcześniej na serwerze chińskim. On od wielu lat jest tam dodany. Pytanie brzmi, czy to faktycznie wejdzie, wejdzie, czy jednak niekoniecznie. Przypomnijmy, że jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku istniało założenie, że czołg zostanie, ten ostatecznie trafi na rynek, więc zobaczymy, zobaczymy, czy dzisiaj to wejdzie, czy, czy jutro, czy pojutrze, czy za tydzień, czy za dwa. No ale informacja według The Armor Patrol jest taka, że ma się pojawić w tym miesiącu. A co to jest za maszyna, to popatrzmy razem. Ok, popatrzcie sobie na model tego czołgu. Specjalnie włączyłem wam model live, żebyście widzieli mniej więcej, jak to wygląda. No i frontalnie tutaj nad działkiem widzicie wielką, wielką dziurę do strzelania. Jeżeli chodzi o sam ten czołg, no to mamy czterysta uszkodzeń na strzał, dwieście siedemdziesiąt i trzysta dziesięć peny, sto czterdzieści peny na H E Q, czyli całkiem fajna wartość. Tylko że nie wydaje mi się, że to mu wystarczy do tego, żeby ludziom się komfortowo tym grało. Zobaczcie na model, no to będzie dziurawione, to będzie dziurawione przez dziewiąte tiery. Nie dość, że mamy cypel dość sporych rozmiarów, to tutaj jest wielka przestrzeń do tego, żeby się wbijać. Jednak jak ten czołg będzie grał gdzieś tam na wieży, to zobaczcie, że te wartości pancerza się też zmieniają. Dlatego trzeba się będzie zawsze tym czołgiem podbijać, żeby chować ten włas z tyłu i zmieniać sobie wartości pancerza właśnie tutaj nad tym działkiem. Inaczej będzie totalna, totalna lipa. No a górna płyta też nie pozostawia tutaj zbyt wiele optymistycznych aspektów, bo zobaczcie, że jeżeli będzie czołg z wysokim profilem, to po prostu po tej górnej płycie będziecie dostawać te pechy. Sidzik, no side scrap też nie będzie istniał. Zobaczcie, zaraz wam pokażę na tym modelu. Tutaj pod tą wieżą wszystko będzie wchodzić, jak będziecie robić side scrapa. Więc czy to będzie czołg warty w ogóle zachodu? Nie wiem, w jakiej formie on by mógł wejść, czy to będzie jakiś evencik, czy to będą paczki, czy to będzie po prostu, nie wiem, cokolwiek, czy to może będzie nagroda za nie, zbliżającą się nową, nową mapę. Ciężko mi powiedzieć, nie wiem, ale raczej czołg do kolekcji i zabawy niż do robienia niesamowitych wyników. A jak to wygląda po statystykach? Zobaczmy sobie. Mamy do, dosyłacz, e, turbo i H P, mamy też, e, wrzucone żarcie i podstawowe perki. Tutaj nie, wzię-, nie brałem, wiecie, tych perków, które mogą nam wypaczać tutaj te statystyki, takich jak koncentracja, quick aim i tak dalej, i tak dalej. Czy też po prostu tych sytuacyjnych, gdy się odpalają, starałem się to trzymać jakoś w ryzach. Wziąłem sobie Perfect Charger, czyli ten idealny ładunek z Brother in Arms i zobaczmy, co tutaj się dzieje. zero dwadzieścia dziewięć celności i jeden trzydzieści pięć aim time'u, czyli działko będzie żyleta. Ogólnie, jakby ktoś chciał, to na przykład zamiast, zamiast turbo na niektóre mapy, być może ktoś by chciał sobie wziąć Wentę i wtedy robi się jeszcze bardziej, e, jeszcze bardziej to działko skupione, e, więc można sobie będzie tym porobić pesteczki takie pikselowe. Zbliżony czołg, jeżeli chodzi o działo do F V dwa jeden pięć B, tak mi się wydaje, ale to są tylko suche staty, spokojnie będzie trzeba tym pograć, będzie trzeba zobaczyć, jak to wygląda w grze. Co do samych polowych, na razie ich nie zmieniałem, ale możecie, bo patrzcie na to. Tutaj mamy polowe do zmniejszenia dispersion kosztem aim time'u, a zobaczcie, że to, ten czas skupiania praktycznie w ogóle się nie zmieni wtedy, więc mamy zarąbiście, schodzimy o zero zero jeden, no i ten czas skupiania tak naprawdę nam został w miejscu, więc super sprawa, więc trzeba się będzie tym pobawić, trzeba będzie popróbować. czterdzieści dwa na godzinę jedziemy, piętnaście mamy wstecznego, trzy tysiące osiemset D P M z tym zestawem, tylko to już jest taki zestaw, wiecie, można byłoby powiedzieć, że prawie maksymalny, fioletowe moduły można byłoby dorzucić, jakąś dyrektywkę można byłoby dorzucić, żeby to poprawić. No cztery tysiące D P M na takim czołgu to jest naprawdę sporo. Przeładowanie sześć sekund, a jeszcze do tego dodajmy, że te H E ki mają sto czterdzieści peny, więc to nie będzie czołg, który będzie jechał i miał za zadanie tankować wszystko i będzie odbijał wszystko. To jest czołg do grania i do siekania ludzi D P M, czyli przyjmujemy jedną pechę, dajemy trzy na przykład. Albo próbujemy coś zbejtować i wychylamy się i dajemy trzy pestki, dwie pestki i tak dalej, i tak dalej. To może być bardzo ciekawa maszyna do pogrania. No aż jestem ciekaw, jak się ten czołg będzie zachowywał w randomie. Czekam z niecierpliwością i dajcie mi znać, czy taki Chieftain M K sześć według was będzie bublem, czy może niekoniecznie, a teraz popatrzcie, jak cała reszta Chieftainów się spisuje w grze. No dobra, to mamy pierwszego Chieftaina. Chyba najbardziej znienawidzona maszyna przez większość, y, ludzi. Nikt tym nie gra. Totalnie bez sensu czołg. Bez perspektyw na cokolwiek, na zrobienie uszkodzeń, na farmę kredytów, czegokolwiek byście sobie tutaj do tego czołgu nie dopisali, to nie, no gra tym raczej nie jest przyjemna.
Podstawowe apeczki dwieście czterdzieści dwieście peny, no i A P C R-ki dwieście trzydzieści osiem peny z tą samą alfą. Więc ja bym raczej odradzał, <laughs> raczej bym się nie skupiał na tym czołgu, to jest Medic, od tego zacznijmy. Nie jest to czołg ciężki, a więc tutaj mamy już delikatną różnicę względem wszystkich pozostałych chieftainów, które, e, które w tej grze są. Ok. Czy jechanie na Mordor takim czołgiem jak ten ma w ogóle sens? Nie wydaje mi się, ale coś i tak i tak muszę zrobić. Widzę, że Patriot będzie sobie podjeżdżał agro. Nie muszę chyba przeładowywać na A P C R-ka, powinienem się ustawić, dać mu pestkę bez problemu. Za dwieście dwadzieścia jeden. To są, to są tragiczne uszkodzenia, to są tragiczne wartości na dzisiejszą, na dzisiejszą metę. Raczej taki smutny obrazek niż śmieszny, no ale ktoś tym gra, no. Było tam kilka tysięcy bitew tym czołgiem miesięcznie, więc być może jacyś fani tego czołgu są. Albo po prostu ludzie tym grają, żeby to zmarkować do kolekcji i tak dalej, i tak dalej. E, odbijam więcej niż powinienem, bo teoretycznie nie powinienem tych dwóch pestek odbić, gdyby były dobrze wymierzone przez patrioty. A granie w tym miejscu, gdy ten patriot się tak wychyla agresywnie, nie ma dla mnie większego sensu, więc co? Uciekamy sobie na drugą stronę. Możliwości gry tym czołgiem są raczej mizerne, tak? Bo nie pogracie tym agresywnie, nie pojedziecie na heady i nie będziecie się bić z H T kami, ba nawet z medami. Macie totalną lipę. I już tłumaczę czemu. E, niestety, ale na tym czołgu nie mamy alfy. dwieście czterdzieści, te wszystkie medy, które mają te dwieście czterdzieści uszkodzeń, no nie nadają się do dzisiejszych realiów u WOTA. No więc odjedziemy sobie dalej. Zobaczę, czy ja tutaj mogę dać jakąś bombę w tego patriota, czy nie mogę. Pałeczka gra bezpiecznie. On tam jest bardzo schowany, więc raczej bez opcji na zrobienie uszkodzeń. Nie wiem, czy Luwe też nie powinien się jakoś stamtąd wycofać. No, o. Mm. <laughs> Zawsze jak tym gram, czyli nie wiem, tam dwa razy do roku, to mam taki, taki grymas na twarzy, że te stare czołgi już dawno temu mogły być zbufowane, mogłyby być jakoś delikatnie podrasowane, a nawet jakie Wargaming ruszę, nawet jakie próbuję tutaj z czymś zbufować, to patrz A M X C D C, no to nic się nie zmienia. No powiem wam, że ciekawa opcja jest akurat teraz gdzieś po tej stronie, bo jakbym tam agresywnie tego patriota wjechał jakimś cudem i bym go wyciągnął, no to zostaje sama fałeczka na flance. Tylko czy ja mogę to zrobić, słuchajcie.
No, wydaje mi się, że raczej opcji nie ma. Więc to będzie jedna z tych takich nudniejszych, bardziej irytujących gier. No Tiger sobie stoi i snajpi. Luwe jako jedyny gra flankę. Granie południowej strony Kalini też nie ma sensu. Akurat ta mapa powinna znowuż przejść zmianę. Oprócz tego, że zmienili tutaj linię jeden dwa, no to to powinno też zostać zmienione, bo mega hardcore. Okej. Zajmę sobie półę. Widzę, że goście podjeżdżają midem. Ja myślałem, że oni to ogólnie przepuszują, tak? Że oni sobie wjadą i będą tutaj nas odcinać, a się okazuje, że ziomeczki sobie stoją i czekają. No teoretycznie nie jest to zła y, strategia, bo my musimy zaatakować ich bazę, a oni się bronią. Okej. A gdzie są chłopy? Tutaj był na midzie gdzieś prog, ale też odjechał. No mogę mu, mogę mu tutaj pomóc tym patriotem, tylko że nie wydaje mi się, że on będzie chciał się w ogóle wychylać. Chyba Arta go nieźle przeorała. No jest ziomek, jest, ale musiałby podjechać wyżej. No i to jest właśnie ten cudowny czołg. No nie ma raczej nic do zaoferowania oprócz tego, że dostaniecie jakieś wysypki albo będziecie się bardzo denerwować. Czy ja chcę w niego jakoś tam wjechać? No tylko nie chciałbym tego robić na spocie. To po pierwsze. A jakby dostał jeszcze jedną albo dwie pechy, to byłoby jeszcze lepiej. Czekamy czy jedziemy? Ta fałka musi być... Co ty zrobiłeś tym Tigerem, bracie? No i teraz mam lipę. Bo fałka się cofnie, będzie podjeżdżać pode mnie prawdopodobnie. Czyli gdzieś tutaj w te rejony. No i ja już po tego patriota nie wjadę. Przy każdym innym czołgiem... O, widzicie? Chłop sobie jedzie. Byłyby problemy w tej grze? Wydaje mi się, że tak. Jeżeli miałbym pancerz, to na pewno te patrioty bym sobie mógł zagrać, no a tak co? Mam zrobione trzy pechy <laughs> i nic więcej, dlatego ta alfa, te uszkodzenia na strzał są bardzo, bardzo dużym czynnikiem. W dzisiejszych czasach Progetto ma dużo lepiej, tak? Progetto ma tę samą alfę, ale masz tam trzy pestki do zrobienia w magazynku, więc jest dużo lepiej. Jedna pecha w fałkę i delikatna cofka. <laughs> Nie wiem, no ten czołg nie ma nic do zaoferowania, słuchajcie. Niestety. Ale jestem ciekaw, jak Wargaming mogłoby go zbufować. dwieście osiemdziesiąt uszkodzeń na strzał wyglądałoby moim zdaniem super i by w stu procentach wystarczyło do tego, żeby tym się dało grać. To nie byłby dobry czołg, ale dałoby się grać. Bardzo niska pena, to na pewno przeszkadza.
No to cyk, raz. No i kroicie sobie taką fołeczkę, proszę bardzo. Da mi jedną na pewno. A ty tym lowę dasz mu? Dawaj, dawaj, ziomek. Ty, bo mi księciunio zasnął. <laughs> No i dobra. tysiąc czterysta uszkodzeń zrobione. Nie ma to tamto. A gdzie jest Progetto? Jest to chyba jedna z najmniej przyjemnych dla mnie personalnie maszyn do grania na ósmych poziomach. Jest to maszyna, która no mnie personalnie... Nie dlatego, że ma ten garnek, bo słuchajcie, są czołgi, które mają weak spoty dużo większe niż ustawa przewiduje, tak? Macie na przykład M sześćdziesiąt na dziesiątym tierze. Macie, nie wiem, E pięć. Z nimi nie ma większego problemu, bo platforma jest dobra. No tutaj platforma razem połączona z nie, całą resztą, no tutaj no nie daje sobie zbytnio rady. Więc co ja mogę zrobić? Oho! T sto trzy, dobra. No i teraz sobie odpowiedzcie na pytanie. Macie jeden czołg do farmy. Czy chcielibyście takim jak ten grać? <laughs> Przecież ta maszyna ledwo sobie radzi na tiery, na tiery ósme. To mówię naprawdę ledwo. I teraz sobie wyobraźcie, że wy nie macie nic innego. Przecież to byłaby istna katorga i zniechęcenie do gierki. No więc wiecie, no. Paczuchy, paczuchy, paczuchy. No ale też macie dostępne oczywiście czołgi takie jak Progetto czy Buraska, często w sklepie premium, ale to znowu musicie wydawać na to swoje własne pieniądze. No tutaj się udało nawet coś poczyścić, dwa trzysta dymka jest. Ja chyba powinienem pojechać po, po tego ziomka, który gra C S M. On też się za dobrze nie bawi. Przełączmy się na apeki, na niego golda nie trzeba. Nie wiem za bardzo, co ziomeczek robi, słuchajcie. <laughs> Ale chyba za długo już nie pogra. Okej. Skończymy sobie turtla. Albo i nie. Tu ja się cofnę, ty, bo to jeszcze przegramy. Dawaj na golda. I kończymy gościa. Czyli po pierwszym Chieftainie, moi drodzy, spodziewać się za dużo nie możecie, pomimo tego, że zrobiłem trzy tysiące uszkodzeń. cztery kile, to nie jest to najlepszy czołg. A jeżeli mi nie wierzycie, że ten czołg jest cholernie ciężki w obsłudze, to za trzy tysiące uszkodzeń, cztery kile, cztery fragi i osiemset asysty dostajecie mastereczkę. E, tysiąc dwieście sześćdziesiąt siedem expa za niego wpadło. No więc tutaj to, to nie fajnie jest. No to lecimy z Chieftainem Proto. Całkiem spoko maszyna po czterysta na bombie. Penka jest ok.
E, dwieście sześćdziesiąt dwa peny i trzysta dziesięć na A P C R-kach. Szybkie pechy oczywiście latają i dodatkowo mamy sto dwadzieścia peny na H E Q, czyli nieźle. E, sylwetka przypominająca raczej dyszki. E, nie jedziemy tędy, bratku, bo cię rozwali, zaufaj mi. Jedziemy sobie tędy. O, właśnie tak. Nigdy nie podjeżdżajcie górą, zawsze podjeżdżajcie dołem. O. No i cyk, trzysta osiemdziesiąt, bardzo fajnie. Jak ślimaki jechaliśmy. Lajcik wyniesiony. Y, co do działka, nawet w miarę ok, nie mogę na nie narzekać. Jest to premka, więc możecie nią farmić kredyty. Pytanie brzmi tylko, czy ta premka będzie wam wszystkim odpowiadała, bo ja wiem, że jak Rysiek to markował, to miał właśnie jakiś problem z tym chiefem i ja personalnie większych nie miałem, chociaż nie uważam, że jest to mega dobry czołg, mega dobra maszyna do grania. No tutaj pod wymiankę poszedłem chyba niepotrzebnie, bo można było stanąć sobie wyżej. Zaraz zobaczę, czy ja tutaj mogę zagrać jakoś wyżej, sensowniej, czy nie. O, to był mega słaby strzał. No ale zobaczcie, tysiąc dwieście dwadzieścia dwa uszkodzenia już gdzieś tam siadły. Ale strzelanie znowuż do tego ziomeczka tutaj, jak się będzie gibał, no to jest po pikselkach, po włazikach. Zobaczymy, czy Chieftain sobie z tym poradzi, a tak naprawdę czy R N G pobłogosławi, czy nie. Przeładowanie, y, mogłoby być troszeczkę lepsze. dziewięć sekund na czterysta, no niby nie jest źle, ale czy, czy jest idealnie, tego też bym raczej nie powiedział. Ale na mnie czeka tutaj skunksiwo, co? A może byśmy na niego zagrali? Opa? Nie wiem, nie mam problemu z tym czołgiem. Czy jest irytujący momentami do grania? Potrafi być. Ale nie na tyle, żeby go nazwać jakąś słabą maszyną lub czołgiem, który sobie w M M nie radzi. O dziwo te Chieftain prototypy, e, pojawiają się w matchmakingu, czyli ludzie tym grają. Być może jest to idealna maszyna dla... No może z tym idealna to przesadziłem, ale jest to maszyna całkiem akceptowalna. O, to jest lepsze słowo. Dla osób, które lubią sobie pograć czołgiem na wieży, bo zobaczcie, zero jakichkolwiek problemów z graniem. trzy tysiące uszkodzeń już wpadło. Bardziej aktywna gierka. Nie nudzi, nie męczy, jednak nie jest to czołg na pewno dla każdego. Jeżeli, moi drodzy, nie lubicie grać czołgami na wieży, no to raczej bym się tym czołgiem do randoma nie zapuszczał. Pamiętajcie też, że... Mm, muszę się cofnąć. Pamiętajcie też, że tym się ciężko gra w momencie, w którym nie masz dostępu do grania na wieżę, tak? Tutaj już się kończą łatwe gierki. Musicie kombinować. Ten side armor też, czyli ten pancerz boczny nie jest zrobiony z tytanu. Dlatego będziecie dostawać dużo, dużo uszkodzeń, jeżeli nie znajdziecie sobie pozycji na wieży. No i okej. Gość wyniesiony. Ja tutaj chyba nawet nie chcę tego... Nie, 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 nie. Chciałem go tak delikatnie zbejtować, chciałem się wychylić, żeby spróbować strzelić po tym traku. Ale to mogło być złe. No, udało się na szczęście. No i dobra, siedemset cztery strzeliła. Mogę teraz mu dać jedną za darmo. Opa, jedna pesteczka weszła. Szkoda, że takie losowanie nieciekawe, ale kurde, no jak sobie tym gram, zobaczcie, to nie mam czegoś takiego, że cierpię, nie? Ja jadę, strzelam, klikam lewy przycisk myszy, zajmuję pozycję na wieżę. Jestem ciekaw, nie, ile jeszcze Wargaming Chieftainów chce wprowadzić do gry, bo tak jak widzieliście na samym początku, no na razie są trzy, ale ma być czwarty, więc zobaczymy, czy tak faktycznie będzie, czy może jednak zrezygnują z takiego planu, o ile to jest w ogóle potwierdzone info. Okej. Jedna pena, druga da, druga pena, trzecia pena też będzie. To jest heczka, można byłoby... Nie no, czy on mnie ściągnął ze sobą? Czy ty mnie ściągnąłeś ze sobą? Się... Bo my tam byliśmy sklejeni, słuchajcie, i jak się chyba tam poszturchaliśmy, to spadliśmy na dół we dwóch, podjeżdżając pod pechy. <laughs> To mogła być świetna gra. Nie oszukujmy się, zrobiłem tutaj cztery tysiące siedemset, mając pełne punkty wytrzymałości i doszło do delikatnej kraksy. Tak to nazwę, roboczo. No nie wyszło, to nie wyszło. W każdym razie Chieftain nie spełnia tutaj pewnie oczekiwań niektórych graczy, definitywnie. Jednak jeżeli chcecie sobie pograć jakimś czołgiem na wieży, no to jest to jedna z opcji. Pytanie brzmi, czy nie warto byłoby wtedy wziąć, nie wiem, jakiegoś ósmego potieru, nie wiem, T osiem trzy dwa, gdyby się pojawił, lub tym podobnych, jakieś ósemeczki, która jest w stanie na wieży sobie pograć, no bo będzie wam sprawiał problemy. Dla mnie się wydaje troszeczkę mułowaty, gdy nie mogę sobie pograć na wieżę, często dostaję tuby wszędzie po tym kadłubie i to mnie jakoś denerwuje, no chyba że po prostu goście zamienili się w Terminatora. Szkoda mi tej rundy, bo tutaj doszło do kraksy. <laughs> Nie wiem, co tu się dokładnie stało, ale mam wrażenie, że jak byliśmy tam gdzieś sklejeni i się nie próbowaliśmy szukać strzału, no to, no to się stało. W każdym razie został jeszcze jeden Chieftain. Idziemy pograć tym gościem. No i tak jak widzicie, matchmaking bywa bardzo zaskakujący, czyli grałem jedną mapę, grałem drugą mapę i znowu gram tę samą mapę co wcześniej. Jakoś nie szokuje mnie to zbytnio. Jakiś czas temu grałem trzy razy Prochorówkę z rzędu. Z rzędu. No i bywa tak, że jak odpalicie też te tryby, to gdzieś tam one się będą bardzo często powielać.
Chieftain już nie ten sam co kiedyś, dostał dość dużego nerfa. E, czy zasłużenie, czy nie, to już sami możecie sobie zdecydować. Jednak na pewno nie gra się tym tak dobrze jak kiedyś. Czy to jest ciągle bardzo dobry czołg? Uważam, że tak. Jest to dobry czołg, na pewno. Ale z drugiej strony, jak grałeś starym Chiefem, tak? Grałeś tym czołgiem, który tam jeździł i siekał i wnosił całe randomy, no to, no to czegoś czujesz, że mu brakuje. E, tylko to jest śmieszne, że taki Chieftain dostaje takiego dużego nerfa, a potem Wargaming jeszcze nerfi Super Conquerora i ci wprowadza can openera, który jest chorym tworem. No, takie życie, słuchajcie. Jakoś mnie to nie dziwi, że ta firma lubi w ten sposób postępować. No to co? No chodź tutaj tym T V P-czkiem, dawaj, dawaj. Zaraz podjadę sobie za kamyk, postaram się go wynieść. Nie wiem tylko, czy tutaj te wszystkie chateki jakoś agresywnie nie podjadą, ale z tego, co mi się wydaje, to w ogóle uszatek jest po drugiej stronie. Dziwna, dziwna sprawa. Jeżeli ten T V P jest tutaj sam, to gramy na niego agro od razu. Tak jest, po prostu sobie podjeżdżamy, pesteczka. No i co on teraz zrobi? No nie za bardzo też ma opcję do zagrania, tak? Nie za bardzo może zrobić cokolwiek. Ja tutaj niestety podjechałem troszeczkę krzywo. Ale też dlatego, żeby nie dostać pestek od T V P K. Więc będzie to na bank irytujące. Muszę uważać, więc będę, będę to robił ostrożnie. Nawet jeżeli nie trafię pestki, to lepiej nie przyjąć, niż dać ze snapa i dostać bombę. Dobra, T V P K wyniesiony. Chieftain ciągle król hulldownu, moim zdaniem. Ciągle jest to jedna z najlepszych maszynek do tego, żeby grać sobie na wieżę. Mega przyjemne. Ma problem za to z mamutami, czyli jakieś, wiecie, esetki, mausy i tak dalej, i tak dalej. Zabrano mu jednak, umówmy się, te penetracje. No i po takim nerfie właśnie, czy to peny, czy to tej prędkości, no momentami nie wiesz, co ze sobą zrobić na mapie. Mi się wydaje, że niekiedy lepiej tym po prostu jest podjechać gdzieś na, na medy, <laughs> niż walczyć z takimi esetkami i tak dalej. Bo jest to nieprzyjemna sprawa. Nikt nie chce być farmiony, albo po prostu stoicie i się na siebie patrzycie, tak? Ty Chieftainem nie możesz przebić nic, patrzycie się na, na jakąś esetkę, na jakiegoś mausa, no i niekomfortowa sytuacja się robi. Ale dla mnie, moim zdaniem, maszyna ciągle jak najbardziej poprawna, jak najbardziej spoko do pogrania. E, ostatnio tym zagrałem, zrobiłem jakąś mega fajną sesję, znaczy nie ostatnio, to w zeszłym roku było w sumie, <laughs> to może nie ostatnio, słuchajcie, ale daje radę, daje radę w stu procentach. Czuć, że jest wolniejszy, czuć, że brakuje mu tutaj pewnych rzeczy, no nie, nie oszukujmy się. Nie jest to czołg, na którym się nerf w żaden sposób nie odbił.
Gdyby tak było, no to ciągle by tych czołgów jeździło sporo. Mam takie wrażenie, że właśnie na sześćdziesiąt T P, na Hori, e, tak to wyglądało. A ja nie wiem tylko, co ja mogę zrobić w tej grze. Chciałbym się dorwać jakoś do tego grilla. I też zobaczcie, że nie jest niestandardowa gierka, czyli Mordor jest tak naprawdę pusty. Nikogo tam nie ma. U. Nie dałem tego, a to niedobrze. No chyba będzie wjeżdżał agresywnie, co? Po tę Skodę. Tutaj fajnie by z haeczka można było strzelić. <laughs> Co to jest? Halo, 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 Max Verstappen, spoko tam. Uspokój się. Przeszarżowane to na pewno. Okej, mamy jednego fraga, dwa tysiące trzysta uszkodzeń zrobione, no ja bym tutaj chciał zagrać jakieś większe agro. Czy puszowanie środka ma sens? Moim zdaniem nie. Więc będę sobie podjeżdżał jak najbliżej przeciwnika się tylko da. Widzę, że ta dwurura postanowiła sobie podjechać, no ale niestety czołg Giesor również i go rozerwało bardzo szybko, a to jest łatwe i fajne źródło uszkodzeń, jakie mogę tylko tutaj dostać. Co powinienem zrobić, żeby zrobić dymka? Hmm. Ja widzę, że on tutaj mierzy cwaniura. Widzę to dokładnie. Opa. No to sobie wyniesiemy Giesorka. Yy, zero problemów do grania Chiefem. Jednak, tak jak mówię, nie jest to już ten Chieftain, którego znacie. Nie jest to już ten Chieftain, który miał potencjał uszkodzeń chory. Nie da się już tym grać tak samo, jak można było grać wcześniej. Ajajajajajaj. Ale mnie skubnął. No nie mogę zrobić najmniej uszkodzeń Chiefem dziesiątego tieru, nie? No bo to byłby wstyd delikatny. I przypał. No ale też umówmy się, gra raczej jedna z tych takich y, bardziej irytujących, tak bym to nazwał. A jednak się udało. <laughs> A jednak się udało. No cóż, Chieftain dziesiątego poziomu ciągle fajny, ciągle dobry. Niestety ziomeczki nie chciały grać na mordowni. Na początku pikowanie pod T dziewięćdziesiąt pięć grilla w krosie nie miało większego sensu. No i tak niestety była.